Wiedeński zamek Hofburg jest jednym z największych na świecie kompleksów pałacowych. Zbudowany w XIII wieku, był pierwotnie średniowieczną twierdzą, by przez wieki rozbudowy stać się jednym z najbardziej znanych symboli miasta. Hofburg to rezydencja habsburskich władców Austrii, począwszy od XIII wieku, od czasów panowania Rudolfa I, aż do 1918 roku, roku upadku cesarstwa. Kompleks budynków jest świadectwem wielowiekowego łączenia stylów, począwszy od gotyku i renesansu, poprzez barok i rokoko, a skończywszy na klasycyzmie. W cesarskiej Austrii panował zwyczaj, zgodnie z którym nowy władca nie mógł zamieszkać w komnatach swojego poprzednika. Dlatego też pałac rozrósł się do oszałamiających rozmiarów, gdyż wciąż dobudowywano do niego kolejne pomieszczenia. Pałac ukazuje nam przepych w architekturze i bogactwo władców. Ta wiedeńska rezydencja cesarzy Austrii stanowi bowiem jedną z głównych atrakcji miasta i jest obowiązkowym punktem na turystycznej mapie. Obecnie w środku mieszczą się muzea, apartamenty cesarskie i skarbiec cesarski, a w nim insygnia władzy i korony władców. W budynku pracuje na stałe 5000 osób. Mieści się tutaj 2600 sal, 54 klatki schodowe i 19 dziedzińców.
Obecnie w pałacu mieści się rezydencja prezydenta Austrii. Do Hofburgu wchodzimy bramą Świętego Michała. Jest to imponujący front, którego boki zdobią cztery posągi Herkulesa. A tuż obok możemy podziwiać majestatyczne fontanny ścienne o nazwach Potęga na morzu i Potęga na lądzie. Idąc dalej, wchodzimy na obszerny dziedziniec, na którym jest usytuowany pomnik Franciszka I, ostatniego cesarza rzymsko-niemieckiego. Częścią kompleksu pałacowego jest znana na całym świecie hiszpańska dworska szkoła jazdy. Była ona miejscem nauki jazdy konnej dla dzieci monarchy i dla rodzin arystokratycznych. Dzięki żmudnej selekcji i krzyżowaniu ras stworzono, przynajmniej według Habsburgów, konia doskonałego, nie tylko pięknego, ale też silnego i atletycznego. Jego specyficzna budowa pozwalała mu na lewady, piruety i inne ewolucje nieosiągalne dla pozostałych ras. Na tyłach pałacu znajduje się park Burggarten, dawny prywatny ogród rodziny cesarskiej. Park znany jest m.in. z rzeźby Mozarta, przed którą posadzono kwiaty w kształcie klucza wiolinowego. Burggarten to miejsce rekreacji dla mieszkańców Wiednia. W letnie dni przeważnie spotkać ich można na pikniku na idealnie przystrzyżonej trawie. W oddali widoczna jest secesyjna, dawna palmiarnia, w której obecnie mieści się klimatyczna restauracja.
W bardzo bliskiej odległości od Hofburgu znajduje się plac Marii Teresy, gdzie pomnik cesarzowej jest otoczony po obu stronach dwoma symetrycznymi neorenesansowymi budynkami. W pierwszym znajduje się Muzeum Historii Naturalnej. Jest ono ogromne i znajdzie się w nim prawie wszystko w temacie natury, między innymi skamieliny, szkielety i odlewy dinozaurów, a także meteoryt ważący 300 kg. W drugim budynku mieści się Muzeum Historii Sztuki. Początki olbrzymiej kolekcji dzieł sztuki Habsburgów, zbierane i powiększane przez wieki panowania kolejnych cesarzy, sięgają czasów księcia Rudolfa II. Znajdują się tutaj prace tak znanych malarzy jak Rubens, Rafael Santi, Rembrandt i wielu innych, a także artefakty ze starożytnego Egiptu. Pomiędzy budynkami stoi monumentalny pomnik. Na jego szczycie zasiada cesarzowa Maria Teresa. Była ona zasłużona dla monarchii austriackiej, którą rządziła przez 40 lat. Zarówno Hofburg, jak i pałace usadowione obok placu Marii Teresy są przykładami monumentalnych pozostałości imperialnej Austrii. Stanowią jednak nie tylko pamiątkę dawnych lat. W nowej rzeczywistości znaleziono dla nich nowe przeznaczenie i służą już nie tylko wąskiej elicie, lecz mieszkańcom i turystom.